Moi drodzy. Hello! Dzisiaj sobie... Znaczy wam pokażę 5 fajnych gierek. Tak. Pierwsza gra, którą może kiedyś wam pokażę, jak poradnik zainstalować, to jest Minecraft PE. Jak widzicie, trochę się ładuje i to jest takie głupie, ale no wejdźmy do świata super duper. Oczywiście siarka koparka. No i widzicie, to jest taki świat. Polecam tą grę, ona jest fajna, macie dużo rzeczy. To jest wersja Minecrafta na nie na PC, tylko na tableta lub telefony. No jak nie macie telefonów, to weźcie sobie, kupcie na Playaka, PlayStation lub Xboxa, kupcie sobie ten właśnie Minecrafta. Ale powiem wam, że ta gra jest bardzo fajna, ale jest jeden minus, bo szkoda, że nie ma koni i wiedźm. Jest jeszcze nowa wersja Minecraft 14, ale ja Minecraft 13.2 czy .2. Nie wiem, co ja teraz sobie zbuduję, ale polecam tą grę. Też pozdrawiam moich kolegów z klasy, którzy to oglądają. Nazywają się Piotrek i Filip. Jeżeli to ogląda, to Popek wszedł. Uwaga! Kogo tu mamy? Gdzie jest Popek? Panie Popku! Ktoś się wszedł do mojego świata. Panie Popku! Gdzie Popek? Popek? Gdzie jest pan Popek? Kto dołączył do mojego świata? No. Jestem ciekawy. Kto się odzywa? I kto tu jest? Panie, proszę pana. Gdzie on jest? Panie Popku. Panie Popku. Może coś gdzieś jest na pustyni? Tutaj widzę jakąś dziurkę. Ale nie ma chyba go. Gdzie mógł być pan Popek? Chyba że tutaj. Panie Popku, może zapali pan gdzieś świecidełka? Lub wysadzi TNT, będzie lepiej. Okej. Co pan robi teraz? Trudna sprawa. Gdzie by powiedzieć, czy jest tutaj pan Popek? No a po pierwsze, panie Popku, niech pan stawi TNT i niech pan podpali, żeby miał się trochę sobie przygłośnie. Oczywiście wiem, że nie wiem, jak się mówi, głośność ustawię. No tak, chyba, tak. I usłyszę, jak wysadza gdzieś TNT.
Chwila, może tam gdzieś. To gdzie? Wiecie co? Idę znowu zrobić nowy świat. Bo jednak pana Popka nie ma tutaj. Tak się trochę laguje, ale ja muszę stąd wyjść. No dawajcie, no dlaczego nie mogę? Przepraszam, musiałem to zrobić. Instaluje mi się. Przepraszam. Coś nie reagowało. Teraz stworzę nowy świat. Może stworzę kibel. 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 No, tak, kibel. I wezmę na survivalu. Dobra, wchodzę na ten świat. I zobaczmy, co tu mamy. Ale gdzie jest ten Popek, kurde? Okej, jestem. Widzimy pana Popka! <laughs>
Okej, hej, bardzo serdecznie witam, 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 witam.
Jest pan Popek! To tak naprawdę to żartowałem. Witajcie widzowie, dzisiaj jest ze mną specjalny gość, którym będziemy grać w Minecrafta.
Chodź może po drewno, co?
No okej, ale chodź za mną, okej? Wiecie co, ja nigdy nie grałem na multiplayerze, ale... Ej no Popek, chodź. Ale zresztą ten kolega to nazywa się Piotrek, jakbyście nie wiedzieli. Chyba tam kop drzewo. Ja wezmę tutaj zezwu. Okej. To w takim razie... Tak. Ale będziemy mieszkali razem, czy nie?
No hello, a co? Co panu wali?
Aha, to jest właśnie Piotrek, o którym mówiłem, że go pozdrawiam. Postanowiłem, że nagramy razem. Ale nie w sensie, że wiecie, razem, tylko w sensie, że... Zresztą wiecie, o co mi chodzi, no. Zrobię deski. Poczekaj.
I siekierę nie zrób na to.
No przecież robię. A czekaj, crafting table. Ej, weźmy jeden wspólny crafting table. Gdzie ty jesteś?
Tu stoję przy drzewie obok ciebie gdzieś, wiesz.
Okej.
Pacanie.
<laughs> To masz, masz.
No ty,
Dobra, postawię tutaj crafting table.
weź mnie nie bij.
Czekaj, wezmę, skraftuję sobie coś. Czy ty wszystko... Co ty robiłeś?
Kilofa se skraftowałem.
<laughs> Po co ci?
Bo chcę mieć cobblestone'a.
A.
Posuń się, panie. Żebym nie musiał robić itemów drewnianych.
Dobra, ale ja mogę kilka? Dasz mi kilka potem?
Tam. Może trzy.
No czekaj. No z drugiej strony 3, 3, 3. Starczą mi 3.
No w sumie to ci dam więcej. Pierwszy raz gramy na odcinku, więc musimy się dzielić, nie?
Aha. Ale błagam was ludzie, subskrybujcie trochę mój kanał, bo mój kanał nie jest po to, żebym tylko nagrywał, ale muszę przecież chyba coś dostawać.
Weź nagrywaj też beze mnie czasami.
Co?
Nagrywaj beze mnie czasami i nie odchodź stąd daleko, wiesz.
No przecież nagrywam, przecież stawiam tam jakieś piosenki czy cokolwiek.
I nagrywaj beze mnie czasami, ale by nie tak dokładnie, czyli że nie odchodź gdzieś daleko ani nic, tylko zostań w miejscu.
Wiem. A i słuchajcie widzowie, mam nadzieję, że spodobał wam się ten odcinek, w którym wczoraj nagrywałem Call of Mini Infinity. No mam nadzieję, że trochę kilka ludzi.
A ty wczoraj go nagrywałeś, tak?
Co? No.
Uuu, to dobrze.
Możesz go sobie nawet obejrzeć po nagraniu. <clears throat>
Uważaj, bo tracimy głodek.
A pod koniec odcinka walimy się na śledzie, okej?
Czyli?
No, weźmiemy, znaczy nie na śledzie, tylko weźmiemy na przykład, nie wiem. Weźmiemy, będziemy bitwę o patyki, będziemy bić się o patyki.
Nie, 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 proszę.
No przecież nie zabiorę ci itemków.
Co tu robi drewno?
Ej, mogę cobblestone, dam ci coś, co?
Zaraz, dobra?
Mógłbym ci dać sadzonki, ale nie wiem, jakbyś to przyjął.
Dobra, mam już.
Nie, ja nie chcę guzików, kurde.
Guziki też się przydadzą, żeby otworzyć domek. Dobra.
Ale czekaj, ja właśnie teraz buduję domek. Czekaj, ja znajdę fajne miejsce. Stój to i tam kop drzewo. I też po cobblestone'a trochę.
Szybko, szybko, tam jest ten, jabłuszko. Spadł ci trochę głodek? Ile ci spadł głodek?
Trochę. Ale poczekaj, ja tutaj wybuduję domek. Jestem trochę daleko, ale...
Co ty, gdzie ty poszłeś, ty? Wezmę nasz crafting i...
No to chodź ze mną.
Okej, biorę, tylko biegnę po...
Idź do przodu cały czas.
Wiem, widziałem się jeszcze.
O, widzę cię, no.
Poczekaj, biegnę tylko po crafting, wezmę i idę. Gdzie ty jesteś teraz?
Tam, idź, idź prosto, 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 prosto.
A ty mnie widzisz?
Tak, widzę cię.
Też się widzę.
No.
Hej, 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 hej.
Hej. No to chodź za mną, czekaj. Czekaj, ja wezmę sobie kurczaka. Zabiję.
Muszę sobie...
A! Okej, dostałem. O nie, bo będzie zatrute.
Zjedz sobie.
To wezmę krowę.
Ty masz miecz.
Co?
Ja mam patyki, więc będę bił patykami.
A ja nie lubię, jak ta krowa ucieka. Jest! O, mniam, mniam.
Tu sobie domek zrobimy, dobra?
Okej, no to ty buduj, czekaj, ja ci dam deski. Stój.
Nie mogę! Ja tu zabijam zwierzęta teraz. Ja nie będę budował domu, ja nie umiem. Ty to jesteś dobry w budowaniu, ostatnio te takie poprzednie światy widziałem z diamentów i ze złotem miałeś domy, więc nie.
No, byłem akurat dobry.
Nie ma mowy.
Ale poczekaj, ja... Na ile będzie kratek? Raz, dwa, trzy. Czekaj.
Nie wiem, niech będzie, że na...
Na 10! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć i 10.
Dobra.
Muszę policzyć dokładnie. Ale wiesz, że musimy jakieś łóżko wytrzasnąć? Raz, dwa.
Wiem, to mamy owieczki. O, ja będę miał już budki skórzane.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ej, co się opłaca zrobić? Budki czy hełm?
Hem. Bo ono lepiej ochrania.
Dobra, budki mam bronię.
2, 3, 4, 5, 6. Nie no, trochę mi się źle liczy. Okej, raz, dwa, trzy. Aj! Ej, policzyłbyś te deski? Ile tutaj jest?
Cześć, zaraz. O kurde.
A nie, policzę już tam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okej.
Dobra, na razie się nam węgiel przepala. Default. Dobra, w klaszu mi się zrobiło.
Aha. Mi się za chwilę skończy skończy, dobra. Jeszcze raz. 2, 3, 4, 5.
Co ci się skończy zaraz?
Nie chwila, co ile? Raz, dwa, trzy, cztery,
Zaraz będę nam przepalał jedzonko.
pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10.
Jedzonko się przepala, dobra? Będzie można sobie wziąć.
Raz, okej. Dwa. O Jezu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ej, potrzebny jest mi dirt.
Dirt?
No.
Po co?
Chyba widzisz po co. Spójrz tutaj, chodź ze mną. I widzisz tą krawędź?
Aha. Proszę pana, tam.
Ale dobra, nie mów do mnie proszę pana, tylko mów do mnie po prostu kiblu, okej?
Mhm. Mięso, mięso. Chce pan teraz?
A i chcę wam się spytać, czy dalibyś mi, czy chcielibyście dać mi jakieś inne imię na YouTubie, bo Kiblo niektórzy tak opisują i się czasami śmieją z tego imienia. Ale ja nie mam pojęcia, czy dobre.
Skrzynka tu stoi i można brać mięso.
Czekaj, ja buduję już. Raz, dwa, trzy, cztery. O Jezu, cztery, pięć, Okay. A nie sięgnę? O, sięgnę.
Masz dirta w końcu?
Zabuduj to wszystko.
Ale drzwi gdzie będziemy? Zabudowałeś wszystko.
Weź tak takie super miejsce na drzwi.
Super. To tam... Gdzie tu? Tu, tu, tu. Tu na dwa drzwi wyskop. Tu jedne.
To czekaj, ja skraftuję sobie. A tutaj mięso wziąłeś, okej.
Raz, dwa.
Tutaj trzy.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Już?
Poczekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To czekaj. I to skok. I tu na dwa. Daj mi te drzwi, ja je postawię, dobra?
Nie, ja dam radę. Dobra, teraz wystarczy to zabudować.
Guziki postaw tam obok drzwi prosto. Masz te guziki przy sobie?
Nie, możemy normalnie otwierać przecież te drzwi. Przecież to nie są żelazne.
I potem sobie weźmiemy Call of Mini Infinity. Bo mam już...
Nie, zagrajmy może jeszcze jeden let's play. Znaczy zagrajmy, okej?
Dobrze. Już nie mam tego, więc...
I wiesz co, chyba musimy się kończyć, bo już minęły, jak widzę, 13 minut.
Dobra, no to skończmy. Dobra, widzi...
Ale poczekaj, na uczciwą walkę weź sobie jeden patyk.
Nie, dzięki. Na razie nie.
<laughs> Dobra, to
W ostatnim odcinku, dobra.
kończymy odcinek jak tłukę Piotrka. <laughs> I uwaga, trzy. Panie. <coughs>
Do 3, 2, 1, koniec, proszę.
Dobra, ale poczekaj. No to pożegnajmy się. Pa, subskrybujcie i lajkujcie. I dajcie oczywiście łapki w górę. I jutro nagramy znowu odcinek z tej serii. Lub Call of Duty Infinity. Ale żegnamy się, bo już minęło 14 minut. I proszę o komentarz, jak zrobić, żeby było 15 minut więcej. To więc narka do poranka. Koniec odcinka.